Cześć kochani, Aga Ansuz z tej strony. Witam Was serdecznie na moim kanale. I na wstępie bardzo chciałam serdecznie podziękować za wszelkie subskrypcje, za lajki, za komentarze. Jestem Wam bardzo, bardzo wdzięczna, że oglądacie moje filmy. Jest mi bardzo nie, niezmiernie miło. Staram się, żeby te moje filmy były coraz ciekawsze. No i co dzisiaj? Dzisiaj przygotowałam czytanko na przyszły tydzień. Zobaczymy, co tam w energii nam gra. W zasadzie wybierz kartę. jeden, dwa, trzy. Muszelki. Tydzień jest od szóstego lipca do dwunastego lipca. Tak? Wy sobie wybierajcie, która z tych muszelek Was przyciąga. Ja sobie, ja Wam przybliżę tutaj troszeczkę, żebyście lepiej widzieli. Taka muszelka jest numerem jeden. Taka muszelka jest numerem dwa. I taka muszelka jest numerem trzy. Wybierajcie, moi drodzy. Jeżeli potrzebujecie czasu, to sobie zatrzymajcie filmik, a ja już zacznę, dobra? To będzie trójeczka, to będzie dwójeczka. Sunę sobie te muszelki troszeczkę. I rozkładamy karty. Energię na tydzień, szóstego lipca, dwunastego lipca. Dla jedyneczki. Mhm. Cztery denary. Zobaczcie, jakie piękne karty sobie kupiłam. Mój nowy nabytek. Czy wy to widzicie? Już Wam mówię, cztery denary. Stabilizacja. Dobrze, zobaczymy, co dalej będzie. Dla jedyneczki, dla osoby, które wybrały opcję numer jeden. Jaki będzie tydzień od szóstego lipca do dwunastego lipca? Proszę o przekazanie jasnych informacji.
Jaki będzie tydzień dla jedyneczek od szóstego do dwunastego lipca? Ajejku, cóż to za tydzień? Co to będzie? Co to będzie? Moi kochani. Moi kochani. Jakieś nowe początki, jakieś nowe przedsięwzięcia, mogą być jakieś tutaj um, romanse początkowe. O, karta gwiazdy. Zaraz Wam tutaj poopowiadam troszeczkę. I mamy umiarkowanie. Moi drodzy, dajcie mi chwilkę, ja troszkę muszę poczuć te karty, zaraz Wam wszystko powiem. Moi kochani, Wy macie tutaj szansę na nowy początek, na jakieś nowe przedsięwzięcie. W miłości może to być jakiś nowy romans, nowa znajomość, może chodzić o dziecko, jeżeli macie dzieci. Jeśli chodzi o pracę również, również. Yy, tylko kochani moi, wy tutaj jakby pod, musicie coś puścić. W karcie czterech denarów siedzicie i trzymacie coś kurczowo, czego nie chcecie, yy, nie chcecie wypuścić z rąk. Ale trzeba to zrobić. Trzeba to zrobić, puścić, puścić, puścić i pójść w nowe. Radą jest karta gwiazda. Idź po swoje marzenia. Ty masz opiekę sił wyższych. Masz opiekę wszechświata i wszystko, co sobie wymarzysz, to osiągniesz. Po prostu. To jest karta spełnienia marzeń. Rada to jest rada. Idźcie po swoje marzenia, ale żeby to zrobić, trzeba podjąć kroki nowe, trzeba podjąć działania. Trzeba podjąć nowe działania. Ruszyć tyłek. Przepraszam, że się tak wyrażę.
I puścić coś, czego boicie się puścić, jeżeli chodzi o pracę. Trzeba zmienić pracę. Jeżeli chodzi o związek, trzeba zmienić związek. Kochani, siedzicie w czymś, co jest skostniałe już, co wam po prostu już nie służy, co nie spełnia waszych oczekiwań zupełnie. Zupełnie nie. Jesteście niezrealizowani, nie, nie, nieszczęśliwi, tacy zastygnięci. W kostce lodu mi tu przyszło. Macie przepiękną radę. To tak jakby do was mówił wasz opiekun. Macie wszystko, co wam potrzeba. Tylko uwierzcie we własne siły. Uwierzcie we własne, we własną wewnętrzną moc, którą w sobie macie. Każdy z nas ma tą boskość, miłość. I od ciebie wszystko zależy. Jak będzie wyglądało twoje dalsze życie. Od ciebie, mój drogi, droga. Bardzo ładny przekaz jedyneczki. Także puszczamy co stare, skostniałe, zatwardziałe, co daje taką iluzyjną, co daje taką ilu, iluzyjne poczucie bezpieczeństwa, ale to jest dla was złe. To jest dla was już, um, to już przestało spełniać wasze oczekiwania. To jest coś, co robicie lub jesteście w tym miejscu z kimś, przy kimś lub w jakimś miejscu, które wam po prostu... Jezu, słowa mi brakuje. No już nie, nie, nie chce mi przyjść. Nie jest to dla was dobre. Nie jesteście w tym szczęśliwi. Karta umiarkowania z przełożenia. Widzicie ją? Przelewa kielich do kielicha. Tutaj ten anioł. Nogę ma zanurzoną jedną w wodzie, drugą na ziemi. Umiarkowanie, czyli wyważenie Wszystkiego, czego, zrównoważenie wszystkiego w waszym życiu. Tego, co potrzebujecie zrównoważyć. Nie wiem co. Czy to są finanse wasze. Musicie tutaj dojść do równowagi poprzez puszczenie tego, co wam już nie służy. Tu trzeba pójść w nowe, tu trzeba ruszyć pupę i iść po swoje marzenia. Tutaj jest bardzo wyraźnie pokazane w tej karcie, że być może macie jakąś swoją pasję. Coś, co wam w duszy gra. I nie idziecie za tym, ponieważ boicie się stracić swoją stabilizację. A tu karty podpowiadają, idź za tym. Żyj zgodnie ze sobą. Przepiękne karty. Jedyneczki, dziękuję Wam bardzo. Jeżeli rezonowało z Wami, bardzo proszę o, o łapkę w górę, słupka, komentarz. Będzie mi bardzo miło. Dziękuję Wam bardzo. A teraz zaczniemy dwójeczki, czyli ta muszelka. O, tak to ustawimy. To jest dwójeczka. Poczyścimy karty. Po jedynce. Jaka energia czeka osoby, które wybrały opcję drugą w tygodniu od szóstego lipca do dwunastego lipca? Poproszę przekaz dla osób, które wybrały numer dwa na tydzień od szóstego lipca do dwunastego lipca. Dobra. Sześć buław. No, ktoś tu zwyciężył. O, dzieje się, dużo kontaktów. Jezu i głupiec. Dwójeczki, co wy tu robicie? I pięć buław, rywalizacja. No wiecie co? E... Mhm.
Mam wrażenie, że ktoś tutaj będzie zaczynał nowy romans. Tutaj bardzo dużo kontaktów, tu się dużo dzieje. es em esów, maili, rozmów. Niektórzy będą latać samolotem, ale to tak jak, jakby już później powiem. Pierwsze, co mi się rzuciło, nowy romans. Ktoś tutaj zwyciężył, jakby odniósł zwycięstwo w jakiejś sprawie. Się bardzo cieszy, bo tutaj jest radość, ogromna radość. Tak, tak. Karta Głupca mówi nam o, o nowych kontaktach. Idziemy w coś, jeśli w pracy, idziemy w coś, co, czego jeszcze nie znamy, ale mamy zaufanie i tak na, dość naiwnie, jak to głupiec, idzie, ryzykuje, a raz się żyje, co będzie, to będzie. Karta Rada, walcz o swoje. Karta rywalizacji. Uwierz w siebie, w swoje możliwości i dasz radę. Masz konkurencję, owszem, ale walcz. Niektórzy z Was może będą podejmowali nową pracę, czy w sześciu buław otrzymali, otrzymali tą pracę. Praca polegająca na kontaktach międzyludzkich i rywalizacja w tej pracy. Mhm. To na pewno. A jeżeli chodzi o sfery miłosne, o sfery miłosne, moi kochani, to nowy romansik. Taki na lato. Tutaj z tych kart nie ma nic, żeby mogła Wam przekazać, że to będzie coś poważnego. Nie. Póki co na ten tydzień ktoś tutaj będzie romansował. Dużo będzie, <clears throat> bardzo dużo kontaktów międzyludzkich, będą wyjazdy zagraniczne, loty samolotem. Być może pojedziecie w jakieś nowe miejsce, w którym jeszcze nie byliście. Mhm. I nie rezygnuj z tego. Nie rezygnuj z tego, czego, na czym ci zależy. Walcz, masz konkurencję. Karta Księżyca jest w przełożeniu dla Was.
Ona nam mówi, żeby tutaj uważać na pewne, na pewne iluzje. To są takie zakryte sprawy, niedopowiedzenia, jakieś tajemnice ktoś ma. Także tutaj jest taki przekaz dla Was, żeby, żeby zwrócić na to uwagę, dobrze, dwójeczki? No widzę, że będziecie się bardzo ładnie bawić w tym tygodniu. Zaczynać nowe projekty. Tu jest zwycięstwo ewidentnie. Bardzo ładnie. Gratuluję dwójeczki. Życzę miłego tygodnia, oby Wam się tutaj posprawdzało wszystko. Dziękuję Wam bardzo. Jeżeli rezonowało z Wami, to bardzo proszę łapkę w górę i słupka czy komentarz. Będzie mi bardzo, bardzo miło. A ja będę czytała teraz trójeczki, dobrze? Troszkę przetasujemy karty. Poproszę przekaz dla osób, które wybrały numer trzy na tydzień od szóstego lipca do dwunastego lipca. Osoby, które wybrały opcję numer trzy. Poproszę przekaz na tydzień nadchodzący od szóstego lipca do dwunastego lipca. Co trójeczki mają usłyszeć? Moje kochane. Poproszę o przekaz na tydzień od szóstego lipca do dwunastego lipca dla osób, które wybrały numer trzy. Już, moi drodzy. Tak prędziutko zrobimy. Mhm. Znowu osiem buław. Tam w dwójce było przed chwilą. Karta kochanków. Dwie buławy. Rada dla Was. No ewidentnie, moi drodzy. Tutaj za dużo mówić nie będę, bo jest bardzo jasny przekaz. Niech ja się przyjrzę. Jeszcze to są nowe karty. Dopiero je poznaję.
Moi kochani, ktoś tutaj nie dokonuje wyboru. Ma dwie opcje. Jesteście w relacji, ale nie jesteście sami. Jest, są e, trzy osoby w relacji. I ktoś z Was powinien dokonać wyboru, ale tego nie robi. Widzicie to? Stoi sobie ten ludek tutaj i ma dwie opcje. Buzują w nim emocje, zastanawia się, co ma robić, ale nie ma odwagi nic zrobić. Tu jest miłość. Miłość dwojga ludzi, ale tutaj trzeba dokonać wyboru. Czy będę z tą osobą, czy z tą drugą osobą. Widzicie, bardzo podobne energie. Jest bardzo dużo kontaktów. Dużo się dzieje, dużo ze sobą rozmawiacie, piszecie, dzwonicie, jeździcie, ale tkwicie w czymś, co nie idzie dalej. To po prostu nie idzie dalej. I teraz karta rada to jest Królowa Mieczy. Królowa Mieczy mówi nam: użyj swojego rozsądku, użyj e, swojego umysłu. Tutaj ona się nie kieruje sercem, ona się kieruje logiką, rozsądkiem. Ona tutaj zrzuca wszystkie emocje, lęki swoje. Ona to po prostu odcina. I ona myśli tutaj o sobie, dla swojego dobra. Co będzie dla niej najlepsze. Bądź taką zdrową egoistką, czy egoistą. Tak? Zadbaj tutaj o siebie. Taka jest rada, moi kochani, żeby nie tkwić w czymś, co wam, co nie idzie do przodu. Bo jeżeli wy jesteście opcją, no to, to nie jest fajnie być opcją dla kogoś.
Fajnie jest być osobą jedną, jedyną, najważniejszą. Dla tej drugiej osoby czuć się kochaną i najważniejszą. A jeżeli ktoś się nie potrafi zdecydować, to czyli nie jest was wart. Po prostu. Dobrze, moi drodzy. To by było chyba na tyle. No tak, na tyle. Trójeczki, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Jeżeli rezonowało z Wami to, co przed chwilą Wam przeczytałam z kart, bardzo proszę o, o lajka, subskrypcję yy, czy suba. Będzie mi bardzo miło. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Pa, pa.